Cześć, Kroky, z tej strony Bolo i dzisiaj, widzowie, zagramy z Emilią oraz Dave'em wychowanego jako małe postacie, takie o, widzowie, i będziemy się szukali.
Halo?
Hello!
Cześć!
Siema!
Siemanko!
Zjeżdżam na dół.
Słuchajcie, ja zaczynam szukać, a wy możecie się schować jako małe pyltki i zapraszam, tylko pamiętajcie, cały mój dom do dyspozycji, macie kibel, macie do góry, tam można wejść, a nawet można wejść do stula, widzowie, góry, więc możecie wejść nawet tam, bo to będzie takie dosyć duży dom mam, widzowie, więc zostawiajcie jak najwięcej łapeczek.
Uuu.
Ostatnie chowane były w moim wieżowcu, który jest oczywiście tam, w tamtym miejscu, więc widzowie, bardzo wam się podobał ten odcinek. Ja już idę szukać, jesteście schowani?
Tak, ale ty mnie nigdy nie znajdziesz, stary.
Jak już szukać, czekaj.
Nie ma w ogóle szans.
Ej, dobra, widzę.
To jest tak mocna kryjówa.
Coś mi tam, smignęło mi coś na ekranie, wiem, gdzie będzie jedna osoba.
Dobra, teraz możesz szukać, no.
Mnie nie znajdziesz, stary.
Dobra, dobra, dobra.
Nie ma szans, Bolo.
Patrzcie to, widzowie. Patrzcie to, on tutaj... Ej, to jest automat, czekajcie, da się w niego wejść. Dobra, ja widziałem, że jakiś chłopak tutaj wchodził normalnie i gdzieś tu może być. Widzowie, najgorsze jest to, że on... Dobra, widzę go. <laughs> Jaki głupek!
No ja nie wiem, ale no bo podglądałeś, no to jest bez sensu.
Ty jesteś głupi! Jak on to cię znalazł sekundę?
Podglądałeś od razu, no podglądałeś, no.
Chłopie, ty stoisz normalnie pod stołem, który jest duży, więc nie wiem, o czym ty mówisz. Dobra, możesz mi pomóc w poszukiwaniu
Podglądałeś.
Nie
Emilii.
Właśnie powiększam się.
znajdziecie mnie.
Dobra, wiem gdzie ona jest, bo ona do góry poleciała.
I powiem tak, i tak Emilia ma już jeden punkt, bo ona już raz wygrała, więc...
Yeah.
Ej, jak ty sobie dom zmieniłeś, ty masz kibel nowy.
No ja mam kibel, wszystko mam, kij, batony, <laughs> wszystko.
Od kiedy?
Dobra, czekaj, teraz tak, zobaczmy, czy tutaj jest za tym, bo patrzcie, ona mogłaby normalnie za ten zegar, ale nie ma jej, nie widzę jej tam, dobra. Szukamy, szukamy. Tutaj teraz może. Ona mówi, że jej się nie da.
O, nie ma szans, że mnie znajdziecie. Nie ma szans.
Tak?
No serio, no kurde, to jest niemożliwe do odnalezienia, jak jesteście tacy duzi.
Dobra, Dave jest już znaleziony, więc możesz dać podpowiedź, w jakim pokoju jesteś.
No, jestem na podłodze w zasadzie przy wejściu, tak naprawdę.
Mhm. Dobra, ja wiem, ona jest tu, patrz. Ona jest tu gdzieś. Ona jest gdzieś w dywanie, tak, bo da
Gdzie? Pod dywanem?
<laughs> Nie.
się ukryć w dywanie. Nie? Nie?
Ale widzę was, ale nie jestem pod dywanem.
No jak nas widzisz, no jak?
A widzisz nas teraz cały czas?
Czekaj.
Czekaj. O.
Widzę ją, mam tu!
<laughs>
Gdzie?
No, za zegarem byłam, no.
Co? Jakie oszustwo, dobra, nie, Emilia jeden punkt.
Jakie oszustwo, no.
No, Emilia jeden punkt.
Dobra, ja szukam, bo ja byłem pierwszy.
A Dave szuka, ja idę się chować, więc widzowie, patrzcie to.
Zmniejsz się tylko, no, o.
Używamy ten, elytra i widzowie, patrzcie na to. Ja wam pokażę, ja wam pokażę. Nie, ja wam pokażę, jak się chowa, dobra, patrzcie na to.
Kurde, nie gdzie się schować.
Ja idę tutaj, patrz. Nie wiem, czy mnie będziesz widziała, ale ja idę w te miejsce. Pyk. Ej, prawie się zabiłem.
Powodzenia, powodzenia! Zostaniecie znalezioni w przeciągu minuty.
A! Nie ma takiej w ogóle opcji, chłopaku.
Jezu, znowu się tak mocno schowałam. No nie, no to jest niemożliwe. To jest tak OG, ty masz tutaj tyle miejsc.
Prawie Tak?
Ja jestem schowana, Dave.
Ty masz więcej w domu miejsc, ty masz jeszcze więcej.
Minutka. Mówcie kiedy będziecie, mówcie kiedy będziecie.
Czekaj, daj mi, chłopaku.
No ja jestem, ja ten, możesz śmiało.
Nie, bo ja zginę, ja zginę.
Nie, nie, jeszcze Bolo, jeszcze Bolo.
Czekaj,
Jeszcze
Nie będę
czekaj.
Bolek się chowa.
czekał.
Próbuję robić place'a. Nie, to jest niemożliwe, tego się nie da zrobić. Dobra, widzowie, czekajcie, wiem, daj mi 3 sekundy, proszę. 3 sekundy, 3 sekundy.
Dobra.
Nie, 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 to nie Dobra, dobra.
Mów kiedy!
<laughs> Dobra, szukaj, szukaj, szukaj. Dobra, dawaj, Dave, szukaj nas. Ja nie mogę, widzowie.
Szukać? Dobra, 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 lecę.
Ej, widzowie, co jest? Patrzcie to! Normalnie, jak tu jestem i klikam przycisk, to coś się ze mną dzieje. Dobra, nie robimy to?
Okej, szukamy, baby!
Nie. Ej, dobra, patrzcie, ja mam taką wizję, widzowie, że normalnie...
Powodzenia!
O nie, o nie, o nie, tam jest, patrzcie, jaki głupek! On myśli, że ja się schowałem tam, gdzie on wcześniej, ale nie ma szans. Ciekawy jestem, gdzie jest
Ej, Dave chyba coś
Dobra.
Emilia.
niszczy tutaj.
Patrzcie, patrzcie, tam jest, tam jest, tam jest!
Czekaj.
Tam jest! Ale głupek.
Dobra, widzę Dave'a. Dobra, wracam do mojej kryjówki. Chciałam zobaczyć, jaka wygląda sytuacja.
Chłopie, nie rozwalaj mi domu! No. Ej, patrzcie!
Dobra, tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Tam jest sól, patrzcie, sula widzę normalnie, co jest? Ej, dobra, to mogę mu pomóc w sumie. Dobra, nie, czekajcie, muszę się zamknąć.
Widzę
Widzowie.
Szczur, szczur, szczur.
Dave'a.
A dobra.
Widzowie, muszę być ciszej. Dobra, dobra.
Raz pani.
<laughs> Ej, ty mi całą chatę rozwalasz, chłopie, ty jesteś nienormalny.
Dave ma dobry sposób na ten
Cicho, jesteś tu? Nie.
Ty jesteś walnięty.
szukanie.
Ty mi rozwalasz całą chatę, typie.
No, tu nie ma, no tu nie ma, czekaj.
Ja nie mogę, dobra, nie, czekajcie. Ej! <laughs> Jaki głupek. Ej, dobra.
Dave normalnie, ja tam słyszę tylko, jak coś się niszczy.
Tak, wszystko mi rozwala.
<laughs>
Wszystko.
No nie no. Gdzie jesteście?
Patrzcie. Chłop wszystko zrobi, żeby wygrać, nie? Ej.
Jezu, Dave. Dobra, ej, ja ci podpowiem, Dave. Ja jestem...
Nie, czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie.
Okej, dobra, dobrze, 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 dobrze. To w takim razie nie podpowiadam.
No, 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 dawaj, dawaj. Ej, patrzcie, wchodzi, jaki głupek. <laughs> Nie wierzę.
No nie, no tu nie ma powietrza, tu byście nie byli.
No właśnie, jakby myśmy mieli tam być niby, chłopie. Ty jesteś jakiś dziwny. Chociaż jest to możliwe, bo tam jest powietrze, ale w sumie mogę tego nie mówić.
<laughs>
Dobra, dobra, ja wiem, gdzie ty jesteś. Jesteś w kiblu.
Nie, nie jestem.
Jesteś w kiblu, jesteś w kiblu.
Nie, nie, to...
Jesteś w kiblu. Na pewno jesteś w kiblu.
Ej, sól! Sól mi się zbugował, patrzcie, zaraz mnie utopi. O nie, jaki głupi sól.
No, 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 tak se gadaj.
Ale sól. Ty, ale ty możesz nie rozwalać mi itemów. Ja tam coś słyszę. Za akwarium.
Co słyszysz? Ty to widzisz, a nie słyszysz.
Dave, ale ty w ogóle nawet blisko mnie nie jesteś.
No jak no? Tam jest, leży u góry, widzę go.
Nie!
Tu.
Jak? Jak ty mnie znalazłeś?
Jest!
Okej, Bolka znalazłeś.
Mam Bola!
Dobra, ty jesteś jakiś nienormalny, jak ty mnie znalazłeś tak łatwo? Dobra, szukamy.
Jest Bolo, dobra, Milki jeszcze.
Patrz i znowu. Emilia.
A podpowiedź Emilia?
Dawaj, no to ja mam podpowiedź taką, że antresola.
A co to jest antresola?
Nie wiem, co to jest antresola.
Jezu, no jak możecie wiedzieć, co to jest antresola? No to jest ten wyżej położony punkcik w mieszkaniu Bola.
Punkcik. A, to chyba gdzieś tutaj, co?
Ten pokój taki wyżej położony.
Ej, może jeszcze wyżej, ty.
A, że tam. Gdzieś, ale tam się wejść nawet nie da.
Ej, da se, da se, da se.
Da się, no przecież co ja...
Ale się stało, dobra. Tutaj?
Nie.
No niemożliwe, czekaj.
Tam jest za skrzynką.
Co ty?
A no, macie mnie.
Jak?
<laughs>
Jak ty?
Jest tam, widziałem, tam blond włosy, jest, patrz.
Tak, tak.
Jak wy... To jest niemożliwe. Emilia ma drugi punkt. Ja nie wiem, jak wy się mieścicie.
Oh yeah.
Jak drugi punkt, jak ją znalazłem?
Jak wy to robicie?
No ale wygrałam.
No jak wygrałaś, jak cię znalazłem, to nie wygrałaś.
Dobra.
Oczywiście, że wygrałam.
No wygrała, no.
No nie wygrałaś, bo cię znalazłem.
Nie, no wygrała, wygrała.
Wygrałam za to, że mnie nie znalazłeś pierwszy, rozumiesz, że wygrałam
Nie, no to wygrywasz
Wygrała.
od Bola.
wtedy, kiedy cię w ogóle nie znajdę.
Oczywiście, że tak.
Ale wygrała, bo byś się nie znalazł, jakbyś nie dał podpowiedzi.
Oczywiście, że mam punkcik.
Taka jest prawda, no. Niestety, Emilia jest najlepsza, tak?
To w sumie racja.
Dobra, słuchajcie, zrobimy teraz tak, bo Emilia wszystko wygrywa.
Oh yeah.
Więc niech ona teraz poszuka i zobaczymy, jak ona sobie poradzi w szukaniu.
<laughs> Dobra.
Bo ona ani razu nie szukała, tak?
To prawda, ej, ja bardzo rzadko właśnie szukam, bo zawsze wygrywam.
No. No. Więc teraz chłopaki się chowają
Tak, tak, tak.
Ha, ha, ha.
i zobaczymy, jak się teraz poradzi Emilia.
No to śmiało.
No i mam nadzieję, że sobie nie poradzi, bo widzowie, ja mam teraz bardzo fajny, bardzo fajny plan diabelski i spróbujemy go wykorzystać i zrobimy coś takiego.
Powodzenia, jestem schowany.
Jak to już?
Dobra.
Już! I mam taką kryjówkę, że nikt mnie nie znajdzie.
Czekaj. No nie, no żartujesz, czekaj. Dobra, czy ja mogę...
Ja będę najlepszy.
Nie, nie, tu nie, tu nie widzę, to jest głupi pomysł. To jest głupi pomysł, dobra, wiem, tutaj pójdziemy, patrzcie. I teraz chowamy się, widzowie, gdzieś tutaj, gdzieś tutaj.
O.
Tylko słyszę elitry, jak tak latają.
O. Czekaj. O, jo, jo, jaka kryjówka. Dobra, słuchaj.
Już mogę?
Tak?
Możesz?
Jo.
Dobra, jasny gwint, jasny gwint, jasny gwint. Dobra, no ja muszę tutaj oczywiście po kolei wszystko sprawdzać.
Ej.
Kurczę, no nie wiem, czy zacząć od góry, czy od dołu.
Zaraz się popłacę, widzowie.
Powodzenia, powodzenia.
Nie ma opcji najmniejszej, żeby ktoś to znalazł.
Okej.
Nie ma szans. Dobra. Jestem gotowy. Zobaczymy, gdzie Emilia i czy ona mnie w ogóle znajdzie.
Czy ktoś jest pod łóżkiem? Nie, nikogo pod łóżkiem nie ma. Wolałam zniszczyć. Sorry, Bolo, zniszczyłam ci łóżko, więc nie umieraj.
Dobra, dzięki. Dave czasami się budzi pod łóżkiem, bo ma halucynacje.
Dobra, czekajcie. Tutaj. Czy ktoś tu jest? Czy ktoś tu jest?
Ha!
Okej, dobra, czekajcie. Ja tutaj muszę się upewnić oczywiście, więc widzowie tutaj elegancko tu niszczę wszystko, widzowie tutaj to nie ma tak łatwo ze mną.
Pyk, pyk, pyk. Jaka kryjówka. No.
Dobra, tu nikogo nie ma. Tu w ogóle jest jakaś tajna baza, Bolo, nie wiem, sorry, że ci to tutaj rozkopałam, I'm so sorry.
Ja wiem gdzie, ja wiem gdzie. Nie patrz na to.
Okej, dobra, tutaj na górze nie ma nic.
<laughs> Nie patrz na to.
Czy tutaj coś jest?
Patrzcie to.
Okej, ej, ale czy ty wy mnie w ogóle widzieliście? Ktoś z was?
Nie, ja nie.
Nie, ale ja mam taką kryjówkę, że nie ma szans.
Nie ma szans, mówisz.
Nie da się mnie znaleźć.
Czy ty jesteś w bębnie?
Nie da się.
Nie, nie jesteś w bębnie. Czy tutaj ktoś jest w kwiatku?
O nie, gdzie jest?
W kwiatku nikogo nie ma.
Ej, zbugowałem się! Ej, co jest?
Tutaj nikogo nie ma.
Patrzcie tu! Co jest?
Tutaj nie mogli cię schować.
Ej, widzę.
A tu, ej, jaka łazienka!
Fajna. Ej, patrzcie to, widzowie! Dobra, nie, to jest akurat oszustwo. Patrzcie, ja mam kamerę!
Jakie oszustwo.
Ej, dobra, to jest oszukańcy.
Ech!
Patrzcie, tam jest Emilia, normalnie ją widzę.
Ale co ty gadasz, Bolo?
No, nie, bo się zbugowałem tak w tym, że normalnie cię widzę, nie?
Aha, czyli ty jesteś zbugowany gdzieś.
No, ale to dobrze, patrzcie tu! Ej, to jest coś pięknego, coś pięknego, nie mogę w to uwierzyć, że ja to widzę wszystko, widzowie. To jest piękne, patrzcie, tam jest Emilia.
Co jest?
<laughs> Ej,
Dlaczego ty, kurde... O!
co?
Widzę kogoś.
Widzisz kogoś?
Nie.
Tak.
O, gdzie on jest, gdzie on jest?
Widzę tutaj kogoś.
No nie, no bez sensu.
Tu widzę kogoś. Widzę tu kogoś. Ahaha.
Jaki głupek mały.
Dave znaleziony. Dobra, no zaraz Boluś.
Bez sensu.
Dobra, czyli teraz Boluś.
Dobra, a gdzie jest ten...
Pierdek.
Co ty powiedziałeś, chłopaku? O nie, o nie.
<laughs>
Najgorsza ogólnie kryjówka jest w siedzeniu, nie? W sensie...
Dobra, ja już go widzę.
Jak?
Co?
Dobra.
To już.
Ja nie będę mówić, Emilia.
Jaki?
No way, że tego zauważyłeś już.
Ale ja go znalazłem, ja wiem, gdzie on jest.
Jezu, jesteś taki mały, Dave.
Nie wiesz.
Jak go znalazłeś?
Bolo.
Co?
Chodź tu.
Gdzie? Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Gdzie ty go znalazłeś?
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Czekaj, bo mi się buguje wszystko.
Ej, czemu ty go uderzasz?
A, dobra, no. Co?
<laughs>
Czekaj, czekaj, czekaj.
No way. Ej, no nie gadaj, że ty jesteś tutaj gdzieś za tym, za tą skrzynką. Jesteś, widziałam twoją dupkę. Ej, dobra
No.
Łatwo, Bolo!
kryjówka.
No jestem. Ej, patrz tu. Pyk.
Yo! Ej, to w
Jo.
Ej, tu się w ogóle nie da, no.
ogóle cię nie widać, stary.
To się nie da widzieć.
Nie widać nic, nie?
Fajne, fajne. I lokes tylko, pa, pyk. No, no nie. Ja tak mam w basenie, jak zawsze pływam, że tylko mi lokes widać. Bo jestem za krótki jestem, mam
Jak rekin.
Bez kitu.
1,20 m tylko, widzowie.
Bolo to rekin.
Także ten, no ogólnie, widzowie, tak, no Emilia wygrała tak naprawdę. Ej, co jest?
Co wygrałam?
Jak się... Zabugowałem się cały. Emilia, widzowie, wygrała ogólnie ten odcinek, więc no chyba musimy jej przyznać wygraną. Więc no niestety, widzowie, Emilia była najlepsza.
Yeah. Yeah.
No i co, widzowie, jeżeli odcinek wam się podobał Schowanego, to zapraszam was do oglądania innych odcinków Schowanego. Będą też następne odcinki Schowanego. W tym momencie ja się z wami żegnam oczywiście. Cześć!